Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, modlił się tymi słowami. Ojcze Święty, nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. Aby i oni stanowili w nas jedno, by świat uwierzył, że Ty mnie posłałeś. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy. Ja w nich, a Ty we mnie. Aby się tak zespolili w jedno, aby świat poznał, że Ty mnie posłałeś i że Ty ich umiłowałeś, tak jak mnie umiłowałeś. Ojcze, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby widzieli chwałę moją, którą mi dałeś, bo umiłowałeś mnie przed założeniem świata. Ojcze sprawiedliwy, świat Ciebie nie poznał, lecz ja Ciebie poznałem i oni poznali, że Ty mnie posłałeś. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Oto słowo Pańskie.
Panie Jezu, uczestniczymy w Twojej ofierze eucharystycznej. Wysłuchaliśmy, jaka była ta pierwsza, bo to było w wieczerniku. Tam w wieczerniku wraz z Twoimi apostołami Ty zjednoczony z Ojcem. I tak dzisiejsza Eucharystia, każda Eucharystia, to tak jak wówczas w wieczerniku, zjednoczony z Ojcem, ale i Duchem Świętym. Panie Jezu, mówisz nam o jedności z Twoim Ojcem, ale świadkiem tej jedności był, jest i będzie Duch Święty. To On uczy nas poznać tę jedność pomiędzy Twoim Ojcem a Tobą i naśladować. I po to otrzymaliśmy tegoż Ducha Świętego w sakramencie, pierwszym sakramencie, jakim jest Chrzest Święty. I tak oto, Panie Jezu, Ty wiesz, od tamtego czasu ponosimy trud, trud naśladowania Ciebie, w czym Duch Święty ma swój udział. I teraz też, Duch Święty, bardzo, bardzo Ciebie prosimy, abyśmy zrozumieli jeszcze lepiej, na czym ta jedność polega, a jednocześnie, żebyśmy byli zdolni tę jedność naśladować. Tak, bo to nie jest tylko poznanie intelektualne tej jedności, ale to jest umocnienie naszej woli. Tak, my intelektualnie jesteśmy bardzo świetnie przygotowywani, katecheza. Ileż to wysłuchaliśmy o Tobie, Boże, intelekt. A co z wolą? No i tutaj, tutaj sami nie damy rady. Tak, Duchu Święty, i prosimy Ciebie nie tylko o zrozumienie, ale żebyśmy potem potrafili mówić do Ojca Niebieskiego. Bądź wola Twoja i żebyśmy byli w stanie tę wolę realizować. Tak, Ty, Panie Jezu, to powiedziałeś w przeddzień swej męki. Tak, chciałby się powiedzieć, że będziesz prosił swego Ojca: Ojcze, pomóż mi, pomóż mi te chwile trudne przetrwać, bym się nie załamał. Ale Ty nie prosisz wcale za siebie, ale modlisz się najpierw za apostołów, potem za tych, do których apostołowie pójdą. Jak gdybyś zapomniał o sobie. Tak, Panie Jezu, a my skoncentrowani jesteśmy na własnych problemach, trudnościach, z którymi tutaj do Ciebie przychodzimy. Jest oczywiste. Kiedy przychodzimy do Ciebie, to najpierw swoje problemy Ci przedstawiamy, a Ty swoim przykładem nas uczysz, żebyśmy nie tylko o sobie tutaj myśleli. Tak, ale o wszystkich ludziach, dla których Ty przyszedłeś na ziemię. Tak, nasza miłość w tym się wyraża, że chcemy, żebyś był poznany przez wszystkich ludzi, nie tylko poznany, ale i kochany. Tak. Jeszcze poznanie Ciebie, owszem, jakoś jest możliwe przez katechezę, homilię, ale pokochanie Ciebie, no właśnie, przez to jest możliwe, że będziemy tak jak Ty kochać. Nie tylko mówić o tej miłości, ale kochać tak jak Ty kochasz swojego Ojca. Tak, Ty kochasz swojego Ojca i pełni Jego wolę wykonujesz. Tak, Eucharystia pierwsza to jest spełnienie woli Twojego Ojca. To się zaczęło właśnie tam w wieczerniku. Ale my wiemy, że nie skończyło się, że nie skończyło się. No i dalej, zanim udasz się na Golgotę, to jeszcze, jeszcze prosisz, prosisz, chciałoby się powiedzieć, powtarzasz niejako tę samą prośbę, żebyśmy byli jedno, tak jak Ty jedno jesteś z Ojcem. Tak. I to powtarzanie świadczy o tym, jak bardzo, bardzo Ci na tym zależy. To tak jak rodzice powtarzają te same słowa swoim dzieciom. Kochajcie się, kochajcie się. Chciałby się powiedzieć aż do znudzenia, żeby to w nas, w nas było. I Ty, Panie Jezu, te słowa powtarzasz. Byśmy byli jedno, tak jak Ty jedno z Twoim Ojcem stanowisz. A ta jedność, żeby przetrwała śmierć. Tak, pomówisz, chcę, aby także ci, których mi dałeś, byli ze mną tam, gdzie Ty jesteś, gdzie ja jestem, i żeby widzieli moją chwałę. A tę chwałę zobaczymy dopiero po śmierci. A więc, żebyśmy pragnęli nie tylko tej jedności tutaj na ziemi, ale po śmierci. A to już znaczy, że mamy zapracować na życie wieczne. Właśnie czym? Ewangelizowaniem przez swój przykład miłości. I tutaj oczywiście dotykamy zagadnienia wypełniania wszystkich przykazań. No i tutaj problem. Problem. Dzisiaj trudno jest głosić, Panie Jezu, wszystkie przykazania. Tak. Lubimy wybierać spośród przykazań. Ale żeby Ciebie oglądać w chwale, to trzeba wszystkie przykazania wypełniać. I tak, Panie Jezu, Prosimy Cię, prosimy Cię, byśmy o wszystkich potrafili światu mówić i pokazywać, że wszystkie przykazania my wszyscy tutaj realizujemy. I też właśnie przykładem własnym potrafili innych do tego zachęcać. No i tutaj poczynając oczywiście od pierwszych dotyczących Boga. Ty, Panie Jezu, wiesz, tutaj w Kościele to pięknie o tym mówić można, ale już wśród swoich najbliższych, tak, nawet po sobie, jak ja idę do moich krewnych, bliskich, czy o Tobie mówię, tak jak mówię o moich znajomych dobrych. I właśnie tego nam brakuje w dzisiejszym świecie, żeby przy byle jakiej okazji o Tobie mówić. Tak. Przypomina mi się sytuacja w samolocie. Usiadła pani obok mnie i sam nie wiem, jak to zrobiłeś, Panie Jezu, że zaczęliśmy mówić na temat wiary. I to zapadło we mnie po dzień dzisiejszy. Tak, coś się stało. I mogłem właśnie takich sytuacji przytaczać więcej i sam nie wiem, co Ty zrobiłeś, że na te tematy rozmawialiśmy. Tak, na lotnisku, gdzie jest czas. Oczywiście tych okazji jest mnóstwo, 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 żeby rozmawiać. I tutaj, Panie Jezu, naprawdę bardzo Cię proszę, daj mi takie natchnienia, żebym potrafił przy tych tak zwanych byle okazjach o Tobie mówić. Tak jak mówimy o naszych znajomych, o politykach, żebyśmy potrafili mówić o Tobie. I to jest właśnie to nasze zasługiwanie na oglądanie Ciebie w chwale. To jest ewangelizowanie Ciebie na co dzień. No i to jest wreszcie wzywanie do miłości. Tak, tak. Ty mówisz, objawiłem mi Twoje imię i nadal będę objawiać, aby miłość, którą Ty mnie umiłowałeś, w nich była i ja w nich. Tak najpierw mówisz o jedności, a teraz mówisz o miłości. Tak.
Miłość głosimy przez jedność z Tobą. Jedność małżeńską, przyjacielską. To jest głoszenie miłości. Miłość Ciebie. Wychwalać Ciebie. No i tutaj piękne są piosenki o miłości. Tak, piękne piosenki o miłości, ale jak rozumianej. Panie Jezu, byśmy potrafili właśnie mówić o miłości tej, jaka jest między Tobą, Twoim Ojcem, Duchem Świętym. To już nie tylko jedność, ale miłość. Tak, po tych słowach, które wypowiedziałeś w wieczerniku, wyszedłeś, wyszedłeś i za chwilę do ciebie podchodzi Judasz z kohortą, a ty o tym wiedziałeś. I to była miłość. To już nie tylko jedność, ale miłość, oddanie życia. I to jest Eucharystia, która się wciąż realizuje. I to jest Twoja obecność, bo nie byłoby tej tutaj obecności Twojej bez tego, co stało się i w wieczerniku, i na Golgocie. I za to Ci dziękujemy, Panie Jezu. I pragniemy tę naszą wdzięczność wykazać Tobie przez gotowość do tego, co nam przygotowujesz, czego jeszcze nie wiemy, jak mamy Ciebie światu głosić. Ufamy, że nie tylko wymagania, ale i siły nam dasz, tak jak Ty przetrwałeś i jesteś wciąż obecny ze swoją mocą. I tak chcemy Cię chwalić i Twojego Ojca wraz z Duchem Świętym. Chwała Ojcu i Synowi
Jako była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.